To już ostatnie nasze spotkanie i wydaje mi się, że nie unikniemy takiego dość trudnego pytania, po co to wszystko? Dlaczego w ogóle warto się modlić? Czy ta modlitwa przynosi jakiś efekt, skutki? Bo dużo słyszeliśmy o tym, że właśnie jest to jakaś trudna forma modlitwy i ogołocenia, że niektórych skutków w ogóle możemy nie odkrywać, ale czy rzeczywiście jest tak, że nic się nie dzieje? I posłuchajcie najpierw takiej historii o tym, o pewnym bracie, który przyszedł właśnie do Abba, do ojca, pytać o zbawienną radę, który właśnie męczył się ze swoim życiem duchowym. Posłuchajcie. Pewien brat w celach męczył się w samotności, przyszedł i opowiedział o tym Abba Teodorowi z Ferme. Cele to nie chodzi o celę zakonną, ale taka miejscowość Cele w Egipcie. Starzec mu rzekł: idź i upokórz się w myśli, poddaj się pod posłuszeństwo i zamieszkaj teraz pośród innych. On wrócił po jakimś czasie i powiedział starcowi: także i pośród ludzi nie znalazłem spokoju. Starzec rzekł: jeśli ani wśród ludzi, ani w samotności nie zaznałeś pokoju, to po co przyszedłeś na mnicha? Czyż nie po to, by znosić utrapienia? Powiedz mi, od ilu lat nosisz habit? On odpowiedział: od 8. A starzec na to: wiedz, że ja noszę habit od 70 lat, a dotąd ani na jeden dzień nie znalazłem spokoju. Ty zaś chciałbyś go osiągnąć w 8 lat? Gdy on to usłyszał, odszedł umocniony. Przyznam się szczerze, że kiedy zacząłem trochę więcej niż 8 lat, trochę ponad 9 lat temu czytać apoftegmaty, to te historie często wzbudzały we mnie taki uśmiech na twarzy z różnych powodów, bo po pierwsze, że czasami te dokonania ojców pustyni, czasami te ich wskazówki wydawały się tak absurdalnie trudne i takie nie do przyjęcia, takie nieżyciowe z jednej strony, że powodowały mój uśmiech. Jakieś takie niebotyczne, niedoścignione ideały świętości, ale takiej polegające przede wszystkim na takiej pokorze wręcz skrajnej. Albo po prostu uśmiechałem się, bo widziałem, jak bardzo celne one są, jak bardzo proste. Takim często powtarzanym, pamiętam, z jednym z braci w nowicjacie powtarzaliśmy sobie nawzajem: milcz i siedź w celi. Bardzo proste zdanie, właśnie zawsze się uśmiechaliśmy na to, a jednocześnie widzieliśmy, jakie to jest trudne w praktyce, właśnie wytrzymać w skupieniu, robić, że tak powiem, swoje.
I im dłużej mam kontakt jakoś z tymi historiami, z tymi właśnie apoftegmatami ojców pustyni, to coraz mniej mnie to śmieszy, a coraz bardziej widzę, jak one są bardzo prawdziwe, jak bardzo oddają stan mojego serca, mojego ducha, jakie te historie są, pokazują, jak ci ludzie mieli naprawdę kontakt z rzeczywistością i znajomość ludzkiej natury. I co jest takie budujące i pokrzepiające, że oni to wszystko poznali na własnych błędach. To nie jest tak, że oni stali się takimi właśnie doskonałymi mnichami, przez to no, nie stali się inaczej, jak przechodząc przez morze pokus, upadków, jakichś trudnych doświadczeń. I to ich doprowadziło właśnie do różnych właśnie wniosków, którymi się mogli później dzielić z młodszymi adeptami życia duchowego. I te historie, no, wydawać by się mogło tylko dla mnichów, ale są też dla każdego z nas, dlatego że mówią coś po prostu o życiu, które jest takie, jakie jest, czyli przeplata się tam gdzieś jakieś piękno, doświadczenie miłości, jakieś takie piękne wspomnienia w nim są na pewno obecne i dużo radości, ale też są trudne doświadczenia, z którymi się musimy zmierzyć, które gdzieś nie wybieramy sobie ich, spadają na nas i jak tak patrzę na te moje kilka lat życia duchowego, życia modlitwą, czuję się też z jednej strony taki mały wobec tych ojców, kim ja w ogóle jestem, żeby mówić o modlitwie, a z drugiej strony widzę, że ta modlitwa owocuje i w taki bardzo zaskakujący sposób, że pewne rzeczy się przez te kilka ileś lat w ogóle nie zmieniły. Ja dalej nie potrafię wysiedzieć bez ruchu na modlitwie. Dalej myśli rozproszeń jest tyle samo, że dużo rzeczy, można powiedzieć, jest takich samych, pewne grzechy czy wady, no dalej muszę się z nimi zmagać. Ale to, co jakoś daje mi modlitwa, to jest też taki pokój i rosnące zaufanie do Pana Boga, że wszystko, co On robi, to ma jakiś sens. I że jak ja widzę, że kiedy zaczynam robić po swojemu, właśnie tak jak w jednym z naszych spotkań Ewagriusz, że prosił dla siebie o rzeczy wielkie, a później był zawiedziony tym, że Pan Bóg mu dał, ale nie było tak, jakby się spodziewał. Że coraz bardziej widzę taki bezsens szukania po swojemu, a sens poszukiwania woli Bożej. Kolejna rzecz taka, którą odkrywam, nie, to jest takie coś, że ja to pragnienie doświadczania czegokolwiek na modlitwie jest coraz słabsze, że ja tam coraz mniej szukam tego jakiegokolwiek doświadczenia, a chcę być przed Panem Bogiem i to daje jakiś ogromny pokój. Pokój też nie tylko na tej modlitwie, ale taką, bym powiedział, wyrabia ta modlitwa odporność człowieka na trudne doświadczenia życia.
Że przez to, że ja jakoś zmagam się też na tej modlitwie, że zmagam się z pokusami, że ciągle podejmuję jakąś walkę duchową, to wzrasta we mnie siła człowieka wewnętrznego, która przekłada się też w konkrecie na życie, nie? Że jakieś trudne doświadczenia no nie są tak w stanie jakoś zachwiać tym pokojem moim. Ale tak jak mówię, nie mówię, że już go osiągnąłem, że gdzieś tam tak jak święty Paweł biegnę, jestem gdzieś daleko w tyle za wielkimi mistrzami życia duchowego. Ale mówię też to po to, żeby się nie zniechęcać właśnie, że tu po 8 latach jeszcze niewiele się zmieniło. Tak jak mówiłem, to jest taka piękna droga, przygoda z Panem Bogiem przez całe życie, że może kiedyś ktoś przyjdzie do nas i powiemy właśnie, no modlę się już 70 lat, a zupełnie Ciebie rozumiem w Twoim doświadczeniu, bo dalej doświadczam tych samych problemów, których Ty też doświadczysz na początku swojej drogi. To uczy pokory i takiego właśnie odczarowuje tą sferę życia duchowego z takiej czasem przesadnej, wzniosłej mistyki, jakiegoś takiego szukania wzniosłości. Ojcowie pustyni prowadzili życie bardzo proste, to często byli niewykształceni chłopi, nawet pisać nie umieli, a jednocześnie osiągnęli jakieś wielkie szczyty świętości, która właśnie polega na takiej zwyczajności, takim pokoju i byciu blisko Pana Boga, takim nieustannym też zmaganiu się ze sobą i nie poddawaniu się przede wszystkim w tym wszystkim. Bo to, co chyba jest najważniejsze, to po prostu iść do wyznaczonej mety, pędzę ku wyznaczonej mecie, jak mówi święty Paweł, i wydaje mi się, że to jest też nasza droga, droga życia duchowego, droga wzrastania. No właśnie, to Królestwo Boże, obecność Boża w naszym sercu wzrasta i nawet nie wiemy jak, dopiero z perspektywy czasu możemy zobaczyć, że tutaj Pan Bóg przesunął nas o 2 milimetry, a tutaj o 2 kilometry bliżej siebie. I o to w tym wszystkim chodzi, żeby też nie patrzeć, ile tych milimetrów jest, ile do końca, ale po prostu iść z Panem Bogiem. Jest też jeden taki piękny owoc modlitwy, o którym pisze wielki mistrz, którego poznaliśmy, Abba Antoni, po raz kolejny go spotykamy i on powiedział takie jedno proste zdanie. Ja już nie boję się Boga, ale Go kocham, bo miłość precz wypędza bojaźń. Gdzieś to przebywanie nieustannie z Panem Bogiem, ta bliskość sprawia, że my coraz mniej odczuwamy takiego strachu i lęku przed Panem Bogiem. Coraz więcej jest w tym wszystkim miłości. Może powoli rosnącej, ale coraz więcej jest miłości w nas, zaufania, przylgnięcia do Pana Boga, że gdzieś ta miłość rzeczywiście wypędza z nas taką bojaźń, którą możemy odkrywać kiedy? Najczęściej kiedy dzieje się coś złego albo upadniemy w jakiś większy grzech, to wtedy widzimy, ile tam jest niepokoju, może strachu przed Panem Bogiem.
A jak mało miłości, że gdzieś będąc w Bożej obecności znam tego Pana Boga coraz lepiej, wiem, czego się mogę od Niego spodziewać, chociaż pamiętając właśnie, że cokolwiek bym o Panu Bogu się nie dowiedział i jak Go nie poznał, to jest ciągle łyżeczka w oceanie, ale jednak łyżeczka, że coraz więcej Go znam, że to jest coraz bardziej mój Bóg, a nie jakiś tam Bóg abstrakcyjny. To On się staje moim Bogiem, moim bliskim Bogiem, którego kocham.
Dziękujemy wszystkim, którzy za pośrednictwem serwisu patronite.pl wspierają Dominikanie.pl. Bez Was ta seria nie mogłaby powstać.